Witamy się z Państwem w dniu dzisiejszym. To ja może bardziej opowiem, chociaż Sylwia też coś doda. Przywitaj się grzecznie, ładnie.
Dzień dobry.
To jest rozkaz. <laughs> Dobra, rozrobiliśmy zaprawę do innych rzeczy, ale nam została, więc Sylwia tutaj kończy lepionką. Tutaj były wszczepiane te pręty i poprawiane cegły. Dobrze się to trzyma?
Tak.
Luks, dobra. A ja śmigam opowiedzieć, co robiliśmy, co będziemy robić i czekamy, aż dołączysz.
Pozwalam.
Pff, weź. Ale ją ponosi. Tak, to jest pseudonamiastka tunelu, który w dniu dzisiejszym powstał. Całkiem się dobrze trzyma, choć wygląda jak... Strasznie wygląda. Znaleźliśmy jakąś kratkę na tym. Przesiewamy sobie ziemię. Całkiem dobrze się to sprawuje. Przygotowaliśmy sobie stanowisko pracy. Tak ono wygląda. Co tu będziemy robić, to zobaczycie niebawem. Multipłaty. Jeżeli dobrze mówię. Tutaj nasz winogron, nasze sadzoneczki. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Tu już coś kiełkuje. Tu lawenda, pieprz, mięta i tak dalej. I chodzi o to, żeby troszkę nas od komarów uchroniła. Całkiem przyjemnie. Nasionka czegoś. Tu już zapełnione i zasiane. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzeba podlać. No i się tak bawimy. Wiążę z tym nadzieję, z tym stanowiskiem. Mimo że wszystko to wygląda pokracznie, ale pamiętajcie, że to nie ma wyglądać, a ma działać. I ma mi sprawiać przyjemność, satysfakcję i zapewnić jakąś tam fajną zabawę. Dobra, na tą chwilę tyle. Widzimy się niebawem, jak już sobie to zacznie działać. Tunel wygląda przeokropnie, ale działa. I się trzyma. I był dzisiaj duży wiatr. I dalej się trzymał i nic się nie stało. Więc miejmy nadzieję, że tak będzie zawsze, że jako tako będzie się trzymał. W przyszłości będziemy robić to na stalowych rurkach. 5 z nich, czyli te krańcowe i ten środkowy. Te krańcowe i środkowy będą to rurki stalowe, a cała reszta będzie już plastikiem. Myślimy, że takie rozwiązanie będzie lepsze niż to, że wszystkie są plastikowe. Lub będziemy je zbroić, czyli będziemy tam wsypywać albo jakąś tam zaprawę, ale zobaczymy jeszcze. Czas pokaże. Na razie mamy ten i na razie musi wystarczyć. A przyszłość Zweryfikuję, co będziemy dalej robić. No, także tyle od nas na tą chwilę. Jeszcze zajrzymy sobie może do Sylwii, żeby nie stękała, że nie jest na nagraniu. Gabinka, przywitaj się, Gabci. Gabineczka, grosiczek. Wychyl się no. Kawałeczek. Żebyś też była na nagraniu. Jak ci idzie?
Dobrze?
Dobrze. Coś chcesz jeszcze dodać na koniec?
Fajna zabawa. Lubisz pachlować.
No ja wiem. No i to bardzo dobrze ci to wychodzi.
<laughs> Lepiej niż tobie.
To tak, tutaj przyznaję bez bicia. Naprawdę dobrze ci to idzie.
Pokazałeś nasionka?
Pokazałem. Pokazałem. Zasiane zostawiałaś nasiona zostawiane w torbie, nie? Zaraz na wilgoci dostaną, wszystkie pójdą do śmieci. Ach, najlepiej jestem z tym wszystkim sam. Dobra. No i tym miłym akcentem kończymy. A.
Ja mam tak zawsze.
<laughs> Buziaczki, pa!